Zagrajnik T V. Nowy film w każdą środę i weekend.
szóstego października dwa tysiące trzynastego roku. Na nikomu nieznanym kanale na YouTube, ZagrajnikTV, pojawił się ten film.
Cześć wszystkim, z tej strony Jędrzej Szweda, witam was na kanale ZagrajnikTV. Dzisiaj przedstawię wam dziesięć powodów, dla których warto zagrać w grę Guild Wars dwa.
I tak to się zaczęło. No dobra, wcale nie. Sam początek Zagrajnika to był żart. Dosłownie, bowiem ten prawdziwy pierwszy film trafił na kanał pierwszego kwietnia dwa tysiące trzynastego roku. W Prima Aprilis. Ale z dzisiejszej perspektywy nie to wydaje się być najśmieszniejsze, a fakt, że był to całkowicie zwyczajny let's play, a więc ostatnia rzecz, jakiej moglibyście się dzisiaj spodziewać na Zagrajniku.
Wiesz co, czekaj, gdzieś tutaj... E, gdzieś tutaj było, ale ja nie do końca pamiętam. Czekaj chwileczkę, jeszcze muszę to obczaić. Dobrze, idziemy.
No nie wiem.
Czekaj chwileczkę.
Dlaczego let's play? Czemu pierwsza recenzja była dopiero dwudziestym czwartym filmem z kolei i ile zabrakło, by Zagrajnik nie był kanałem o grach, a o fizyce?
Cześć, witajcie na kanale ZagrajnikTV. Dzisiaj chciałbym wam opisać doświadczenie, które dowodzi, iż podróże w czasie są możliwe.
Tego wszystkiego, a także dużo więcej o początkach rozwoju i pięknych i trudnych chwilach w historii Zagrajnika dowiecie się w tym materiale przygotowanym z okazji pięciu lat istnienia kanału. Więc tak naprawdę to wszystko zaczęło się jeszcze wcześniej. Gdzieś pod koniec dwa tysiące dwunastego roku. Byłem wówczas studentem politologii i od kilku miesięcy dorabiałem na pół etatu w katowickim Pałacu Młodzieży jako laborant. Czyli taki człowiek od wszystkiego i od niczego, ale jednak głównie od wszystkiego. To była moja pierwsza poważna praca w życiu. W sensie taka, która wymagała ode mnie wczesnego wstawania, dojeżdżania na miejsce, podpisywania listy obecności, siedzenia w jakimś biurze, odbierania i pisania maili, wykonywania głupich poleceń i użerania się z ludźmi.
Zacząłem tę pracę we wrześniu, a już w listopadzie wiedziałem, że długo tam nie wytrzymam. Tych wszystkich odmóżdżających zadań. Tego, że tracę czas i nerwy na coś, co nie tylko nie ma żadnego sensu, ale też kompletnie mnie nie interesuje.
Zaletą tej fuchy był jednak fakt, że, cóż, płacili pieniądze. Za pierwszą wypłatę kupiłem więc dla siebie i dla Smoka Guild Wars dwa, które ledwo co miało premierę. W końcu mogłem sobie pozwolić na taki duży wydatek. I gdy tak wędrowaliśmy wspólnie wieczorami po Tyrii, a był to pierwszy raz od wielu lat, gdy miałem rzeczywiście nową grę, która dodatkowo tak mnie wciągnęła, pomyślałem, a gdyby tak wrócić do mojego marzenia z dzieciństwa i zostać dziennikarzem growym?
Bo gdy miałem dziesięć lat, mama kupiła mi mój pierwszy egzemplarz C D Action. Zakochałem się w nim z miejsca i właśnie wtedy w głowie zakiełkowała mi myśl. Boże, jakie to musi być fajne, grać w gierki i jeszcze dostawać za to pieniądze. A choć C D Action kupowałem nieprzerwanie i kupuję do dziś, to gdzieś w międzyczasie dorastania pomysł ten stał się tylko marzeniem z dzieciństwa.
Hmm, może dlatego, że kilka razy brałem udział w naborze i za każdym razem kończyło się to fiaskiem. Po pierwszych kilku miesiącach mojej pierwszej w życiu prawdziwej pracy wiedziałem już, że nie chcę całe życie robić czegoś, co kompletnie mnie nie obchodzi. Zacząłem więc na nowo się zastanawiać, co tak naprawdę lubię i co tak naprawdę zawsze lubiłem. I wyszło mi, że gierki.
Tak więc wspólnie ze Smokiem postanowiliśmy założyć portal o grach. Portal, który docelowo miał mieć trzy odsłony. Główną, na której znajdowałyby się recenzje i newsy o grach, tak ogólnie. Drugą, poświęconą League of Legends, w które graliśmy intensywnie od roku. I trzecią, traktującą o Guild Wars dwa. Byliśmy tak zakręceni na punkcie tej gry, że myśleliśmy, iż w Polsce powstanie silna, skupiona wokół niej społeczność, a taki portal miałby sens. Plany były więc ambitne. Niemal natychmiast na stronie zaczęły się więc pojawiać newsy i recenzje, choć początkowo działał wyłącznie moduł ogólny. Niemal od razu założyliśmy też kanał na YouTube, jak widać po dacie, choć wyłącznie z zamiarem, że będzie on suplementem do portalu, który miał stanowić danie główne. Od początku wiedzieliśmy, że jedną z najważniejszych rzeczy jest nazwa. Chcieliśmy, żeby była krótka, oryginalna, ładnie brzmiąca i polska, choć niekoniecznie musiała mieć sens. Kombinowaliśmy z wieloma słowami, jak połączyć je z grami, aż wpadliśmy na pomysł zagajnika. Jedna literka więcej i już był zagrajnik, a wraz z nim wywodzący się od gajowego nick, grajowy oraz sarenka w logo. No, sarenki są słodkie i żyją w zagajnikach. Tak, z tej nazwy byliśmy dumni i do dziś uważam, że świetnie to wykombinowaliśmy. No i zaczęło się. Z większą lub mniejszą częstotliwością publikowaliśmy więc na stronie kolejne teksty i kolejnych czytelników powoli przybywało. Było ich tak mało, że każdy komentarz był dla nas wielkim wydarzeniem, nie mówiąc już o sensacji, jaką wzbudzały nowe niki. W końcu, na wiosnę dwa tysiące trzynastego roku, uznaliśmy, że przyszedł czas na ruszenie kanału. Jako się rzekło, miał to być tylko suplement, miejsce, w którym można by lepiej poznać naszą niewielką dwuosobową redakcję, oglądając, jak sobie gramy. Nie mieliśmy wówczas ambicji, by zwojować YouTube'a, wyświetlenia miały dla nas niewielkie znaczenie, a nagrania, jakie wrzucaliśmy, powstawały zupełnie przy okazji zwyczajnego grania.
Jayce poszł. Chyba że go chwycisz tam między wieżami.
Mm.
Ej, Z, Jędrek, za nami Z, za nami Z, dawaj go.
Okej, okej, Kuba, idź tego, Kuba, idź tego, Kuba, idź tego, idź tego, wbij się w nim.
Dobra, idę na bota.
Ku naszemu zdziwieniu szybko okazało się jednak, że to na tym kanale, który miał być jedynie dodatkiem do Zagrajnika, stąd T V w nazwie, panuje większy ruch niż na stronie, która była przecież naszym głównym celem. Ruch nadal mikroskopijny, bo w ciągu paru miesięcy subów przybyło zaledwie kilkadziesiąt i tyle samo było odsłon pod kolejnymi let's playami, ale i tak nieporównywalnie większy niż na stronie, na której odsłony kolejnych artykułów mogliśmy liczyć na palcach. Niezależnie od wszystkiego jednak, tak strona jak i kanał to uaktywniały się, to znów zamierały na kilka tygodni. Praca, studia, spotkania z przyjaciółmi, wakacje, a przede wszystkim brak poczucia postępu powodowały, że choć ciągle do Zagrajnika wracaliśmy, to jednak generalnie stał on w miejscu.
Dowodem na to, że w szczególności kanał na YouTubie traktowaliśmy raczej jako nasz prywatny grajdołek niż element planowanej marki, były choćby różne kompletnie niezwiązane z grami filmiki, które wrzucaliśmy tam, bo wydawały nam się fajne albo śmieszne.
Jak choćby krótkie filmiki z kruszką zmagającą się z jabłkiem, czy nagranie gołębia, którego spotkaliśmy w parku, który jadł chleb z siebie. Najsłynniejszym z takich niegamingowych filmików, który ze względu na sentyment najpóźniej stał się niepubliczny, był jednak Simpson Zniszczenia. Postanowiliśmy otóż nagrać, jak jeździliśmy na motorze znajomego, a potem uznałem, że zmontuję z tego coś zabawnego, żebyśmy mogli się z ekipą pośmiać. I to był właśnie pierwszy zmontowany przeze mnie film w ogóle. Z muzyką, cięciami i nawet jakąś szczątkową fabułą. Dziś wygląda to śmiesznie, ale z perspektywy całego kanału był to moment przełomowy. Niemal po roku od momentu, w którym narodził się pomysł Zagrajnika, bliski byłem jego porzucenia. Nic nie udało się nam osiągnąć, a ja sam nie potrafiłem znaleźć w sobie samozaparcia, by być systematycznym. To właśnie wtedy jednak po raz pierwszy Smok powiedziała, że mam się nie poddawać. To ona uznała, że ten pomysł ma potencjał i że nie można go od tak zaprzepaścić. A ponieważ tak się złożyło, że akurat dostałem na uczelni stypendium i mogłem sobie pozwolić na rzucenie tej znienawidzonej przeze mnie pracy, zgodziłem się, że w sumie czemu nie? Spróbujmy jeszcze raz, ale tym razem na poważnie. Po pierwsze, koniec ze stroną. Tworzenie poważnego portalu, który mógłby konkurować z już istniejącymi, było po prostu poza zasięgiem naszych możliwości. Po drugie, trzeba szukać okazji, by trafić do widzów, bo sami z siebie nie przyjdą. Jak na zawołanie, Roju ogłosił jakiś konkurs dla początkujących youtuberów. Ponieważ dalej zagrywaliśmy się ze Smokiem w Guild Wars dwa, a na YouTubie ciągle nie było żadnego porządnego filmu o tej uwielbianej przez nas grze, uznaliśmy, że to jest właśnie to.
Po trzecie i najważniejsze, Zagrajnik miał być innym miejscem w graniu.
Gdy tylko podjęliśmy decyzję, że robimy kanał publicystyczny, wiedzieliśmy, że raczej nie będzie na nim zwykłych recenzji. Po prostu uznaliśmy, że na samym początku nie mamy szans konkurować z kanałami takimi jak arhn kropka e u, Quaz czy T V Gry, które już wtedy miały po kilkadziesiąt tysięcy widzów. Nasz tok rozumowania był następujący. Gdy pojawi się gra X, jako pierwsze na YouTubie zostaną opublikowane recenzje wspomnianych kanałów, bo najpewniej gry zostały im przesłane przez wydawców przed premierą. Nasz film gry X, nazwany Gra X Recenzja, musiałby konkurować z filmami także zatytułowanymi Gra X Recenzja, z tym, że udostępnionymi wcześniej na większych kanałach ze znacznie większą renomą. Czyli od początku byłby na straconej pozycji, a szansa, że ktoś wybrałby akurat nas, byłaby niewielka. Dlatego wymyśliliśmy formułę, która była unikatowa i czyniła nasze filmy atrakcyjne, niezależnie od publikacji na innych kanałach, no nawet czasu, jaki minął od premiery danej gry. dziesięć powodów, dla których warto zagrać. I jasne, ktoś może powiedzieć, że część powodów była zawsze naciągana, że nie były to prawdziwe recenzje i w końcu, że to w sumie też nic odkrywczego, bo co, nigdy nie było takich materiałów na tubie? A jednak okazało się to być dobrą drogą, bo choć może nie zwojowaliśmy tym YouTube'a, to jak na zupełnie początkujący kanał widzów i wyświetleń przybywało całkiem szybko. Bo jak powiedział mi kiedyś Piotr Iwanicki, twórca Superhot, sam byłby ciekaw, jakie powody wymyśliłbym na temat jego gry. To mi przypomina, że nie było jeszcze na kanale filmu o Superhocie. W każdym razie filmy te podobały się ludziom, a co najważniejsze, ja miałem ogromny ubaw podczas ich tworzenia. No i jeszcze jednym powodem, dla którego formuła ta była taka fajna, był fakt, że w jej ramach można było omawiać także klasyczne gierki, co było dla nas o tyle ważne, że u zarania zagrajnika nie mieliśmy zbyt dużo kasy na nowe gry, a właściwie to w ogóle jej nie mieliśmy. I tak właśnie powstał film dziesięć powodów, dla których warto zagrać w Guild Wars dwa. Pierwsza recenzja na kanale. Film, od którego zaczął się nowożytny zagrajnik i jednocześnie jedyny, do którego nie napisałem wcześniej skryptu.
Kolejny powód, dla którego warto kupić grę Guild Wars dwa, jest jej cena. Cena pudełka z grą bądź klucza aktywacyjnego to około sto dwadzieścia złotych, natomiast abonamentu w tej grze po prostu brak.
O grze opowiadałem otóż na żywca i nawet chciałem tak robić w przypadku kolejnego filmu, ale w końcu tak długo przygotowywałem notatki, że wyszedł z nich pełnoprawny scenariusz.
Aha, filmu o Guild Warsie w końcu nie wysłałem na konkurs Roya i w sumie sam nie wiem czemu.
Przez pierwszy rok robiłem więc głównie filmy o starociach, sporadycznie tylko mówiąc o czymś nowym. Ba, same początki to w większości moje ulubione gry z dzieciństwa. Heroes trzy, Silent Storm, Psychonauts, Sacrifice, Homeworld, Settlersi.
I powiem wam szczerze, że przez moment miałem nawet takie obawy, że o czym ja będę gadał, gdy skończą mi się wszystkie moje ulubione gierki.
Jeżeli chodzi o inspirację, to w moich najwcześniejszych filmach widać wyraźnie wpływ dwóch YouTube'owych osobowości. Przede wszystkim był to więc Maciej Makuła, znany także jako wonziu. Jego publikowany jeszcze na Gaminatorze Dum Starców, czyli najstarszy program poświęcony grom starszym,
Haha, witajcie w Domu Starców, najstarszym programie poświęconym grom starszym, najstarszym, bo mającym swoje początki jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym.
Do dziś uważam za jeden z najlepszych w całej historii gamingowej tuby. Merytoryczny, zabawny i świetnie zmontowany. Kto nie widział, niech się doedukuje, a potem niech koniecznie rzuci okiem na obecne kanały Wonzia, czyli Suchy Kanał i Strumienie z Ruczaju, a także na jego stronę jadisco kropka pl. Drugą osobą był natomiast Archon. Oglądając arhn kropka e u, które przed powstaniem Zagrajnika miało około czterdzieści tysięcy subów, byliśmy ze Smokiem pod olbrzymim wrażeniem profesjonalizmu, jaki bije z tego kanału, całkiem nie przypominając powszechnie spotykanej tubowej amatorszczyzny. Też tak chcieliśmy.
Z czasem oczywiście wykształciliśmy nasz własny, unikalny i, mam nadzieję, niepodrabialny styl, ale na początku to właśnie te dwa kanały były nam największą inspiracją. I może kiedyś z tej okazji uda nam się nawet chłopakom postawić piwo.
Pewnie zauważyliście, że przez cały ten film często mówię my, choć przez pierwsze dwa lata nie było materiałów Smoka na kanale. Cóż, to, że nie było jej widać ani słychać, nie oznacza, że nie wkładała ona w zagrajnik równie dużo pracy i energii co ja. Od samego początku pomagała mi w pisaniu tekstów, głównie odpowiadając za korektę czy podrzucając pomysły. Ba, wiele tekstów napisałem na podstawie wywiadu ze Smokiem, gdyż sam nie grałem w dane gry. Tak było na przykład przy filmach o Larrym siedem czy Obywatelu Kabuto. Smok przez cały czas motywowała mnie też do pracy, strofowała, gdy się obijałem i pocieszała, gdy traciłem nadzieję. Najważniejsze jest jednak to, że wierzyła w zagrajnik przez cały czas i to dużo mocniej niż ja. Wiecie, w życiu każdego faceta nadchodzi taki moment, gdy trzeba wziąć się do roboty i zacząć zarabiać konkretne pieniądze. A przez pierwsze trzy lata zagrajnik nie przynosił ich niemal wcale. W czwartym roku było ich niewiele więcej i dopiero od roku można powiedzieć, że jako tako zaczął zarabiać. Nie jedna dziewczyna powiedziałaby już sto razy, żebym przestał grać w ten komputer i wziął się do normalnej roboty. Za to Smok za każdym razem zapewniała mnie, że to ma sens, gdy sam już chciałem to rzucić, żeby w końcu zacząć zarabiać normalne pieniądze. Bo wiedziała, że przyjdzie moment, w którym zagrajnik w końcu stanie się dochodowy, bo zawsze widziała w tym potencjał i była pewna, że to tylko kwestia czasu, nawet jeżeli będziemy musieli przebiedować nieco dłużej.
Gdybym więc miał dać tylko jedną, jedyną radę wszystkim początkującym twórcom, nie tylko youtuberom, to byłoby to mieć przy sobie kogoś, kto będzie wierzył, że to, co robimy, jest słuszne. Bo będzie to niezbędne, gdy akurat sami stracimy tę wiarę.
Jako się jednak rzekło, niewiele brakowało, by Zagrajnik był kanałem o fizyce. Bo choć matematyk ze mnie żaden, to o fizyce czytać uwielbiam. A że, jak pewnie zauważyliście, uwielbiam też opowiadać o tym, co mnie fascynuje, to w sumie nie powinno dziwić, że gdy poznałem pewne niesamowite doświadczenie z dziedziny fizyki kwantowej, postanowiłem wyłożyć je w formie przystępnego filmu.
Zaledwie piąty mój materiał okazał się być więc niesamowicie trudny w montażu i wymagający kilkunastu godzin pracy. Jakież było moje zdziwienie, gdy po kilku dniach od publikacji miał on czterdzieści tysięcy odsłon. Ktoś otóż wrzucił go na Wykop, Joe Monster, a nawet na Quake'a i w każdym z tych miejsc wszystkim się on spodobał. I choć ostatecznie nie przełożyło się to jakoś szczególnie na oglądalność kolejnych moich filmów, a ja czułem, że wolę jednak opowiadać o grach niż tworzyć kanał popularno-naukowy, to był to dla mnie niezwykle ważny moment.
Bo to właśnie wtedy się przekonałem, że jeżeli tylko moje filmy trafią na falę wznoszącą, to ludzie będą je oglądać z przyjemnością.
Choć u zarania kanału najważniejszą serią było dziesięć powodów, już w kilka miesięcy od jego powstania zaczęliśmy eksperymentować z formą. Już w lutym powstał więc potężny trzyodcinkowy materiał o grach z Harrym Potterem, z którego do dzisiaj jestem dumny. Niedługo później pojawił się przegląd gier o Raymanie, seria Przygasłe Gwiazdy branży gier, pełnoprawne recenzje, a nawet halloweenowy i świąteczny special. I to wszystko w dwa tysiące czternastym roku. Przez ten czas suba dało nam około czterech tysięcy osób, a nowe materiały miały średnio po około tysiąc odsłon.
Ktoś mógłby powiedzieć, że jak na tak długi czas to w sumie kiepskie wyniki. Ale dla nas to było coś wielkiego. Szczególnie, że mieliśmy świadomość, jak niszową działką na YouTubie jest publicystyka growa.
W dwa tysiące czternastym roku miało miejsce jeszcze jedno z pozoru niewielkie, acz dla nas niezwykle istotne wydarzenie. Otóż zanim mieliśmy jeszcze tysiąc widzów, Zagrajnika wspomniał na Facebooku i jednocześnie dodał do polecanych na swoim kanale ichabod, czyli Łukasz Stelmach. Ponieważ oglądaliśmy jego filmy od dawna, była to dla nas ogromna nobilitacja. Oto youtuber, którego znamy i cenimy, mający dziesięć tysięcy widzów, poleca nasz kanał. Hmm, chyba jeszcze nie postawiliśmy za to Łukaszowi piwa. Tylko nie wiem, czy stać mi na jakieś porządne kraftowe piwko dla Łukasza. Generalnie na Zagrajniku nigdy nie świętowaliśmy jakoś szczególnie kolejnych kamieni milowych związanych z liczbą widzów. Nie świętowaliśmy stu widzów, nie świętowaliśmy tysiąca, ani nawet dziesięciu tysięcy. Po prostu zawsze uważaliśmy, że nie ma się czym podniecać, bo naszym celem było sto tysięcy i guzik.
Właśnie tak, ten cel przyświecał nam od samego początku i myślę, że między innymi właśnie dlatego nam się udało.
Wyjątkiem było osiągnięcie pułapu pięciu tysięcy widzów, z której to okazji przygotowałem jeden z najbardziej wyjątkowych filmów na całym YouTubie właściwie. Interaktywny quiz o grach.
Wielki test wiedzy o grach.
Właściwie to nosiłem się z zamiarem jego przygotowania już wcześniej, ale pięć tysięcy widzów było po prostu dobrym pretekstem. W każdym razie film ten zapoczątkował całkiem obszerną serię interaktywnych materiałów, których ukoronowaniem był jeden z najlepszych filmów na całym kanale. YouTube'owa paragrafówka o zombie.
A potem, na wiosnę zeszłego roku, YouTube usunął możliwość dodawania adnotacji do nowych filmów. Jeżeli chodzi o momenty zwątpienia, to w całej historii Zagrajnika było ich oczywiście multum. Niejednokrotnie czułem, że to, co robię, nie przynosi spodziewanych efektów, że filmów, w które wkładam całe serce, właściwie nikt nie ogląda. Niejednokrotnie bez żadnej wyraźnej przyczyny wszystkie wskaźniki szły w dół, a na kanale następowała stagnacja, niezależnie od liczby publikowanych filmów. I był taki moment, że wszystko to zbiegło się naraz, a na dodatek kanał cały czas nie przynosił niemal żadnych pieniędzy. To był moment, w którym bliski byłem odłożenia zagrajnika, żeby skupić się w końcu na zarabianiu pieniędzy. I właśnie wtedy odezwał się Kinguin, że chcieliby nawiązać długofalową współpracę. Nagle nie tylko zaczęliśmy dostawać pewną sumę miesięcznie, ale też mieliśmy dostęp do niemal wszystkich nowych gier. Mniej więcej w tym samym czasie powstał też zagrajnikowy Patronite. Można więc powiedzieć, że w najtrudniejszej dla nas chwili kanał uratował Kinguin i patroni, którzy wspierają nas aż do tej chwili. Tak naprawdę ze szczodrobliwości patronów korzystamy więc dzisiaj nie tylko my, ale i wszyscy widzowie, bo to właśnie dzięki patronom możemy traktować zagrajnik jako nasze główne zajęcie i pojawia się na nim tak wiele filmów. Dzięki! Jesteście wielcy! Jeżeli chodzi o historię najnowszą zagrajnika, to szczególnie ważne były dla nas dwa wydarzenia. Po pierwsze, wyjście do ludzi. Przez cztery lata dłubaliśmy sobie przy kanale, widzów przybywało i osiągaliśmy nawet jakieś małe sukcesy, ale to wszystko w całkowitym oderwaniu od społeczności YouTube'owych twórców. Nie wiedzieliśmy, jak ich poznać, ani nawet, że jest nam to potrzebne. W końcu jednak pojawiliśmy się w zeszłym roku na Meet YouTube w Krakowie. Poznaliśmy masę ludzi i teraz staramy się już jeździć na tyle branżowych imprez, na ile tylko się da. Bo to oznacza nie tylko nowe, wartościowe kontakty, ale przede wszystkim potężny zastrzyk pomysłów i inspiracji, a nierzadko także nowych przyjaźni. Drugą kwestią są natomiast graskotki. To było takie nasze wspólne marzenie, by mieć sklepik, w którym moglibyśmy zaoferować widzom coś rzeczywiście unikatowego. A ponieważ Smok od dawna zajmowała się rękodziełem, to uznaliśmy, że to połączymy. Graskotki spotkały się z waszym bardzo ciepłym przyjęciem i być może nieco zbyt ciepłym, zważywszy na to, że kiepsko to wszystko wyliczyliśmy i w końcowym efekcie na pojedynczej graskotce nie zarabialiśmy niemal nic. Tak, podatki w Polsce to naprawdę kiepska sprawa. Smok musiała więc nieco od graskotek odpocząć i między innymi dlatego widzicie ją teraz częściej na kanale. Ale to było nasze marzenie, nadal nam się ten pomysł szalenie podoba, a wy dalej o graskotki pytacie, więc mamy nadzieję, że już niedługo temat powróci.
I tak właśnie wyglądały początki Zagrajnika, choć oczywiście to wszystko, co wam powiedzieliśmy, to zaledwie ułamek całości. Ale ten film i tak już jest za długi.
Nie było łatwo i łatwo nie jest nawet dziś, bo prowadzenie publicystycznego kanału o grach na YouTubie z definicji nie może być zbyt dochodowe. A jednak od pięciu lat robimy to, co kochamy i gdybyśmy mieli wybierać jeszcze raz, na pewno wybralibyśmy tę samą drogę, bez chwili wahania.
Bo mówiąc nieskromnie, uwielbiamy ten nasz kanał na YouTubie. I mamy nadzieję, że wam też się podoba. No to cóż, do zobaczenia w podobnym materiale za pięć lat.